Siema, witam Was bardzo, ale to bardzo gorąco w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Nocur i w dniu wczorajszym szczęśliwie wróciłem z urlopu, także wracają regularne filmy. Pod moją nieobecność może i nie ukazało się zbyt wiele informacji na temat nowego farminga, ale za to pojawiła się informacja, jakoby GIANTS Software współtworzyło grę wyścigową. Oczywiście dziś wyjaśnię dokładnie, w czym rzecz, bo niestety pojawiła się fala ciekawych i nieprawdziwych domysłów. Tak więc bez zbędnego przedłużania na początku chciałbym zaprosić Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale, bo jak sami widzicie, do 70 tysięcy brakuje już naprawdę niewiele. Łapeczkę w górę, aby materiał ten niósł się jak najdalej, oraz komentarz, bo jestem ciekaw Waszego zdania w poruszonych dziś kwestiach. Także zaczynamy. Chwila, chwila, zanim przejdziemy do głównego wątku tego materiału, chciałbym Cię, drogi widzu, zaprosić do kupna preorderu Farming Simulator 25 na stronie gamefinity.pl z mojego linku, który to znajdziesz w opisie pod tym filmem. Zacznijmy może od ciekawej nowiny dla mobilnych graczy Farminga. 18 lipca Giants opublikował informację, że dostępny jest już nowy Free Content Update, który to dodaje do Farminga 23 nowe maszyny, takie jak Case Quadtrac, Antonio Carro Mach 4R, Vervet Hydrostrike oraz Grape Liner 7000. Wszystkie te maszyny znamy dobrze oczywiście z Farminga 22, więc jeżeli gracie w Farminga 23 i nie pobraliście aktualizacji, to zachęcam do zrobienia tego. Następny mały news dotyczący Farminga 25 to screen, na którym widzimy glebę 3D, ale z nałożoną siatką tak, abyśmy zobaczyli, że faktycznie jest ona w 3D. Tyle że, moi drodzy, tak jak już mówiłem nieraz we wcześniejszych materiałach, dopóki nie zostanie nam zaprezentowana konkretnie orka lub kultywacja pola, nie ma co się napalać. Pytanie, czemu Giants nam tego nie pokaże już teraz? Są dwie opcje. Albo ta gleba nie działa jeszcze tak, jak oni by chcieli i boją się po prostu reakcji ludzi, bądź też druga opcja, pokażą to po prostu później, aby ponownie wzbudzić emocje w graczach. Tylko pytanie w jakich, bo to, co tutaj widzimy, to dalej nie jest fizyka gleby, tylko ulepszona gleba 3D. Na ten moment to nawet nie wygląda tak jak w Cattle & Cropsie, więc po prostu póki nie pokażą konkretnej pracy w polu, wstrzymajmy się z komentarzami w tej sprawie. Ostatnia najważniejsza kwestia, jaką poruszymy w tym filmie, to wydawnictwo gry wyścigowej Project Motor Racing przez nasze ukochane studio GIANTS Software. Ale od początku. Studio o nazwie Stretch 4 tworzy grę wyścigową o nazwie, którą już wyżej wymieniłem, czyli Project Motor Racing. Za tym projektem stoi niejaki Ian Bell, czyli gość, który pracował już przy takich grach jak Project Cars i tak dalej. A odszedł on od poprzedniego studia ze względu na to, że Slightly Mad Studios w 2021 roku przejęło Electronic Arts, czyli studio, które od lat tworzy serię gier Need for Speed. Więc tak naprawdę gracze, którzy mieli okazję poznać serię gier Project Cars, wiedzą mniej więcej, czego mogą spodziewać się po owym nadchodzącym tytule. Może i mało moich widzów wie, ale ja sam jestem zapalonym graczem gier wyścigowych od dzieciaka i zawsze, gdy znajdę chwilę, to uwielbiam popykać sobie w Forza Horizon 5 bądź Need for Speed Unbounda.
Także jeśli Project Cars Racing będzie miało swoją premierę, to z czystej ciekawości przetestuję tę grę. Ale jeszcze nie wiem, czy coś z tego nagram, czy nie, to już od Was będzie zależało. Do rzeczy. Project Motor Racing, jak widać, będzie bardziej symulatorem, to znaczy model jazdy będzie pewnie podobny jak w Forzie Motorsport lub Need for Speedzie Shift 2, którego sam znam bardzo dobrze. Także nie będzie to otwarty świat jak w Forzie Horizon 5 czy Need for Speedzie Unboundzie. No ale teraz pewnie powiecie, Nocur, wszystko fajnie, ale co do licha robi w tym wszystkim GIANTS Software, który to nigdy nie miał do czynienia z grami tego typu? I już wyjaśniam. GIANTS Software, jak wiadomo, od premiery Farminga 22 samodzielnie wydaje swoje gry. Nie robi już tego Focus, czy też dużo wcześniej Astragon, więc Giantsi chcą istnieć na rynku nie tylko jako producent gier, ale też jako wydawca, moi drodzy. A studio Strive 4, które to startuje prawie od zera, potrzebuje kogoś z doświadczeniem. Kogoś, kto po prostu im tę grę wyda bez żadnych problemów. Zapytacie pewnie teraz, dlaczego nie poszukali sobie kogoś bardziej związanego z grami wyścigowymi, albo po prostu firmy, która typowo zajmuje się wydawaniem gier. Ponieważ jak możemy przeczytać w artykule na ich stronie, GIANTS Software bardzo dobrze rozumie potrzeby studia Strive 4 oraz pasują im warunki postawione przez Giants, a także na odwrót. Co ciekawe, pierwsze rozmowy na temat wydawnictwa owej ściganki przez Giantsa odbyły się na Gamescomie w 2023 roku, więc jak widać na targach tych korzystają nie tylko gracze, ale także producenci. No i teraz ostatnia kwestia, którą trzeba sprostować, bo już widzę, że w internecie snute są ciekawe domysły. Po pierwsze, Giants będzie tylko wydawcą owej gry i jedyna jaka ich ingerencja w ten tytuł może być, oprócz jego wydania, to pomoc w załatwianiu takich spraw, jak przykładowo licencje na samochody, bo Giants akurat w kwestii licencji ma spore doświadczenie. Po drugie, Project Motor Racing powstaje na silniku Unreal Engine 5, co oficjalnie jest potwierdzone. I nie, Giants nie użyczył tej ścigance swojego silnika Giants Engine. Przecież sami widzicie, że do ściganek ten silnik się totalnie nie nadaje, a tym bardziej do symulatora wyścigów po torze. Sam Giants zapewne ma tego świadomość oraz po trzecie, więcej oficjalnych informacji na temat współpracy studia Strive 4 i GIANTS Software ma ukazać się na tegorocznym Gamescomie pod koniec sierpnia, więc pozostaje nam tylko i wyłącznie czekać. A teraz zapraszam Was do mojego podsumowania. Moi drodzy, wróciłem z wypoczynku cały i zdrowy, także wracają również regularne materiały na kanał. Piszcie komentarze, co sądzicie na temat dzisiejszych newsów. Zostawcie subskrypcję, bo jak widać już niewiele zostało do 70 tysięcy oraz łapeczkę w górę, aby film ten niósł się jak najdalej. Trzymajcie się cieplutko, mówił Nocur, do następnego, cześć, na razie.